Stay together, stay together.
Witam Was, kochani, bardzo gorąco w kolejnym filmie, w którym bardzo wnikliwie opowiem o diecie norweskiej. I jest to taka dieta, która pomimo tego, że ma bardzo wiele minusów, to tak naprawdę według mnie jest chyba jedną z tych topowych, które powinno się zastosować, na które powinno się przejść w okresie przedwakacyjnym, kiedy wszyscy chcemy na już zgubić te zbędne kilogramy, aby prezentować się znakomicie w bikini. Nie przedłużając, zapraszam na konkrety. Dieta norweska. Dieta norweska przypomina dietę kopenhaską, niskowęglowodanową i niskokaloryczną. Mówi się, że opracowali ją dietetycy z Oslo, ale żaden z naukowców się do tego nie przyznaje. Faktem jest, że można na niej całkiem sporo schudnąć, ale trudno się temu dziwić. Menu w diecie norweskiej jest bardzo ubogie i monotonne, a to znaczy, że aby ją ukończyć, trzeba mieć sporo samozaparcia i siły, by każdego dnia zmagać się z uczuciem głodu. Zasady diety norweskiej są następujące. Nie należy łączyć tłuszczów i węglowodanów w jednym posiłku. Przestrzeganie tej zasady ma pomagać w redukcji apetytu oraz przyspieszać procesy metaboliczne. Reguła ta nie znajduje jednak potwierdzenia w badaniach naukowych. W badaniach klinicznych osoby, które przestrzegały zakazu łączenia tłuszczów i węglowodanów, nie traciły na wadze więcej niż ludzie, którzy tego nie robili. Niektóre wyniki badań wskazywały wręcz na odwrotną zależność. Dieta norweska powinna trwać 14 dni. Nie krócej, ani nie dłużej. Nie wolno w czasie jej stosowania zjeść żadnego zakazanego produktu, np. kawałeczka czekolady czy ciastka, ponieważ według jej zwolenników niweluje to cały trud i sprawia, że dieta nie daje oczekiwanych efektów. Można jeść jedynie produkty dozwolone w diecie norweskiej w ściśle wyliczonych ilościach. Produkty, które można jeść podczas stosowania diety norweskiej, to gotowane na miękko lub na twardo jajka oraz grejpfruty. Dozwolone są w niewielkich ilościach także seler naciowy, chleb z mąki ryżowej, gotowane chude mięso, ryby, pomidory, marchew, ogórki. Podczas stosowania diety norweskiej nie wolno spożywać tłuszczów, w tym olejów, słodyczy oraz nabiału, poza jajkami, których z uwagi na monotonię jadłospisu je się więcej niż jest to zalecane przez dietetyków.
Raczej nie są wskazane owoce. Podczas diety norweskiej należy pić około 2-3 litrów płynów dziennie. Przede wszystkim wody i herbatek ziołowych, ewentualnie słabej herbaty i kawy. Kuracja, powtarzam po raz kolejny, trwa 14 dni. Przez ten czas trzeba ściśle trzymać się menu, które jest bardzo dokładnie określone. Dlaczego to takie ważne? Propagatorzy tej diety twierdzą, że przyczynia się ona do zmian chemicznych w organizmie, które mają przyspieszyć metabolizm. Aby to się udało, jedzenie trzeba sobie dawkować z dużą precyzją. Nie wolno przerwać kuracji nawet na chwilę. Zdaniem zwolenników diety norweskiej, jeśli zgrzeszymy, zjadając coś niedozwolonego, cały wysiłek idzie na marne. W takiej sytuacji trzeba cały cykl powtórzyć od nowa. Jeśli uda nam się utrzymać tę dietę przez 14 dni, przez kolejne miesiące będziemy mieć mniejsze łaknienie. To uchroni przed efektem jojo. Jadłospis opiera się przede wszystkim na gotowanych jajkach i grejpfrutach. Jemy także surówki, marchew, seler naciowy, pomidory, mięso, wyłącznie gotowane, pieczone lub grillowane, wołowinę, pierś kurczaka oraz rybę. Każdego dnia trzeba wypić około 2-3 litry płynów dziennie, czystą wodę, herbatki ziołowe, słabą kawę, wszystko bez cukru i mleka. Do surówek i sałatek nie dodaje się oleju ani sosów. Unikamy soli, nie można jeść kolacji. Jadłospis diety norweskiej. Menu na 7 dni. Powtarza się 2 razy. Pierwszy dzień. Śniadanie. 3 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. 3 jaja, grejpfrut, herbata lub słaba kawa. Obiad. 3 jaja, surówka warzywna bez sosów i oleju, kawa lub herbata i jedna kromka chleba. Drugi dzień. Śniadanie. 1 lub 2 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. 1 lub 2 jaja, grejpfrut, herbata lub kawa. Obiad. Mięso wołowe gotowane, pomidor, seler naciowy, ogórki i inne warzywa, kawa lub herbata. Dzień trzeci. Śniadanie. 1 lub 2 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. 1 lub 2 jaja, gotowany szpinak z łyżką jogurtu. Obiad. 2 kotlety z kurczaka lub jagnięciny, seler naciowy, pomidor i inne warzywa, herbata lub kawa. Dzień czwarty. Śniadanie. 1 lub 2 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. Surówka z warzyw, grejpfrut, kawa lub herbata. Obiad. 1 lub 2 jaja, ser biały, gotowany szpinak, kromka chleba. Dzień piąty. Śniadanie. 1 lub 2 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. Jaja, szpinak, kawa lub herbata. Obiad. Ryba, surówka, kromka chleba, kawa lub herbata. Dzień szósty. Śniadanie. 1 lub 2 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. Sałatka z owoców, herbata lub kawa. Obiad. Wołowina, seler naciowy, pomidor, ogórki kiszone, kawa lub herbata. Dzień siódmy.
Śniadanie. 1 lub 2 jajka, herbata lub słaba kawa. Drugie śniadanie. Zimne mięso z kurczaka lub indyka, pomidor, grejpfrut. Obiad. Zupa jarzynowa, mięso drobiowe, pomidor, gotowana kapusta, seler naciowy, grejpfrut, kawa lub herbata. Plusy diety norweskiej. Pozwala szybko stracić na wadze, daje szybkie efekty odchudzania przed ważnymi dla nas wydarzeniami, np. ślub albo przed wakacjami, na których chcemy dobrze wyglądać w bikini. Minusy diety norweskiej. Zawiera nadmierną ilość jaj. Światowa Organizacja Zdrowia dopuszcza 10 jajek tygodniowo, a na tej diecie tę ilość przekraczamy. To niebezpieczne dla osób, które walczą ze zbyt wysokim poziomem cholesterolu. Jest monotonna, bardzo restrykcyjna. Towarzyszy jej nieprzyjemne uczucie głodu. Chociaż możemy je zniwelować grejpfrutem. Kochani, jak zapewne zwróciliście uwagę, w pewnym momencie pojawił się pomidorek obok ogórka. I co wtedy? W drugim wypadku było tak, że było to uściślone, że chodzi o ogórek kiszony. Pamiętajcie, że jeśli ogórek jest kiszony, to ten ogórek już nie zabije witaminy C pochodzącej z pomidora. W pierwszym przykładzie nie było zaznaczone, że chodzi o ogórek kiszony. Możliwe, że w tej diecie dopuszcza się ogórek świeży, ale kochani, to już na własną odpowiedzialność. Ja nie łączyłabym pomidora z ogórkiem, wzięłabym albo więcej pomidora, albo więcej ogórka. Natomiast jeśli i tak spożywacie dużo warzyw, no na diecie norweskiej nie spożywa się niczego dużo, oprócz w sumie jaj i grejpfrutów, to jednak szkoda tej witaminki C, mimo że w sumie grejpfrut jest w nią obfity, ale myślę, że w tym wypadku jak najwięcej tej witaminy C wspierającej odporność to jak najlepsze rozwiązanie, dlatego jeśli już, to ogóreczek kiszony, a jeśli ogóreczek świeży, to niech pomidorka tam nie będzie. Jest to moja porada. Generalnie ja nie opowiadam się za taką dietą i nigdy bym jej nie zastosowała. Oczywiście prezentuję ją tutaj, bo taka jest moja rola. Muszę prezentować Wam tyle możliwości, ile daje świat. Wiem, że wśród Was jest wiele takich osób, które lubią eksperymentować, które chcą mieć na koncie przejście jak największej ilości tych diet. Ja jestem tak wygodna, że bez bodźca nie jestem nawet w stanie sobie obciąć tych węglowodanów, a przecież zdaje się, że stan ketozy, dieta niskowęglowodanowa, która wprowadza nas w ten stan, bądź totalnie bezwęglowodanowa, to wydawałoby się, że no nie ma nic łatwiejszego. Kiedy w trzeci dzień wchodzimy już w tę pełną ketozę, to tłuszcz spala się sam, my przestajemy odczuwać głód i możemy tak naprawdę tłustych potraw, mięsa, warzyw wcinać do oporu. Mimo to jestem właśnie tak wygodna i tak leniwa, że no nie potrafię na przykład na śniadanie odmówić sobie słodkich croissantów cappuccinko i tak dalej. Chociaż w stan ketozy wchodzimy nawet wtedy, kiedy mamy trochę węglowodanów, ale po prostu mało, ale to jest taka ketoza, nie ketoza. Następny film w zupełności poświęcę ketozie. A jak osiągnąć stan ketozy między innymi? Możecie oczywiście dokonać tego przez zastosowanie się do diety z filmu Im więcej zjesz, tym bardziej schudniesz. Wpiszcie sobie na YouTubie, kto jeszcze nie miał styczności z tą dietą, na moim kanale znajduje się taki film. Tam nie ma litości, nie ma w ogóle węgli. Oczywiście oprócz tych, które znajdują się powiedzmy w jajkach, w warzywach. Nie jesteśmy w stanie uniknąć węgli totalnie. No, oczywiście wiem, że są osoby, które żywią się energią słoneczną. To może takie osoby. Jednak bardzo polecam Wam tę dietę. Chudnie się na niej błyskawicznie. I szczerze, gdybym za parę dni wyjeżdżała na wakacje, za na przykład 2 tygodnie i chciała pochwalić się idealnym ciałem w bikini, to mimo wszystko prędzej zdecydowałabym się jednak na wpędzenie siebie w stan ketozy i możliwość objadania się olbrzymią ilością jajek, mięsa, warzyw, niż męczyłabym się na takiej diecie norweskiej. Dajcie znać, co o tym sądzicie i mam nadzieję, że już teraz wyczekujecie tego ketozowego filmu. Gorąco zachęcam Was do obserwowania mojego profilu na Instagramie edytka.nawrocka, także do lajkowania fanpage'a na Facebooku muzyka.edyta.nawrocka. Zapraszam Was po prostu wszędzie, a przede wszystkim do subskrybowania tego kanału, lajkowania tego filmu, zadzwonienia dzwoneczkiem przy prostokącie subskrybujesz oraz dzielenia się w komentarzach Waszymi opiniami na temat surowej, bardzo rygorystycznej diety norweskiej. Trzymajcie się, pa!
Stay together, stay together.